Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do gry Firewatch. Startujemy dość nietypowo, bo 2 miesiące po premierze, ale to z tej racji, że sama gra jest dość nietypowa. Niektórzy by jej nawet nie nazwali grą, a bardziej wirtualną nowelą. No i z tej racji niecierpliwie czekałem, aż grupa Graj po polsku wyda spolszczenie do tego tytułu. No i to nastąpiło dziś, czyli 3 kwietnia. A jak im to wyszło i jak sama gra wyszła, no to zobaczymy za moment. Nowa gra i nowa historia. Widzisz Julię? No mam nadzieję, że widzę, bo trochę rozmazany jest ten świat. Jest w twoim wieku, po 20. Bawi się z eleganckimi profesorami i absolwentami leżącego nieopodal Uniwersytetu Colorado. A ty siedzisz w barze pijąc z kumplami. Podchodzisz do niej. Najlepszy moment. Jesteś pijany. No to co studiujesz? Czy jesteś śliczniutka? Myślę, że tu. Dwa komplementy w jednym, zarówno co do jej inteligencji, jak i wieku. Bełkoczesz coś o doktoracie, czuć od ciebie piwem. Posyłasz jej niezręczny uśmiech. Biologię ewolucyjną. Odpowiada, wykładam na uniwerku. To fajnie, stwierdzasz. A ty? Pyta. Pociąga powietrzem nosem. Toksykologię? Próbujesz mi dogryźć, pytasz? Odpowiada, że zdecydowanie tak. Zmartwiona, że mogła cię urazić, zagaduje, czy nie masz ochoty na cheeseburgera. Tydzień później zostajesz jej chłopakiem. A obecnie jedziesz windą. Przytrzymaj RT, aby używać przedmiotów. Zobaczmy, jak winda wygląda. O, bardzo dziwna winda, bo chyba pierwsza, którą widzę w życiu bez lustra. Okej, ja myślę, że lustro w windzie to standard. Tak, żeby nieco zwiększyć przestrzeń. Ale niech i tak będzie. No i parking. Parking też stosunkowo niewielki, ale za to pick-up. Jaki uroczy, wejdź. Tylko kolor może bym zmienił. Randkujecie przez ponad rok. Oszalałeś na jej punkcie. To świetne uczucie. Wprowadzasz się, dzielicie mieszkanie z widokiem na góry nieopodal szkoły. Popijacie piwo na tarasie. Właściwie wszędzie pijecie piwo. Życie jest świetne. Julia chce mieć psa. No lepsze to niż dzieci. Przynajmniej na tym etapie. Jeden ze zwierzaków to kudłaty, niewyrośnięty beagle. Julia jest w nim zakochana. Chce go zabierać na swoje zajęcia. Drugi to budzący grozę owczarek niemiecki o łagodnym spojrzeniu. Julia byłaby bezpieczna, spacerując z nim u boku. Jest czaderski. Wybieracie beagla i nazywacie go Biszkopt. Lub decydujecie się na owczarka i nadajecie mu imię Masa. A niech będzie Masa. Najważniejsza jest masa.
Choć duża masa, mała kiełbasa, jak to mówią. Tak podobno, nie wiem. Masa to wspaniały pies, uwielbia się z tobą siłować i biegać razem z Julią w parku. Mimo że jest za duży, by przebywać na uczelni, Julia kocha go równie mocno co ty. Masa to przyjaciel, dziecko i zwierzę, wszystko w jednym. Rozmawiacie na tarasie, jest lato, godzina 21:30, a rozgrzany piasek wciąż bucha gorącem. Myślałeś może o dzieciach? No tak, to się wszystko właśnie zaczyna od psów. Dzieciach nie są zbyt bystre i żaden z nich pożytek. Mówię, że powinniśmy sobie sprawić kilkoro, parę małych półgłówków. To całkiem niezły pomysł, może kiedyś po co się spieszyć. A może jej nie denerwować, to całkiem niezły pomysł. W takim razie powinniśmy się pobrać. Chciałbym, odpowiadasz. Te dzieci będą już wystarczająco popaprane. Lepiej dla nich, żebyśmy się związali. Mówisz, że ma całkowitą rację. No to przed siebie, ale jakie widoki za to. Spojrzymy jeszcze kawałek tam, kawałek tu. Takie pierwsze skojarzenia to z Life is Strange, taka też grafika. No ale zobaczymy, historia się dopiero nam rozkręca i tutaj widać naprawdę ogromną robotę naszych tutaj tłumaczy. Nawet grafiki zostały przetłumaczone. Powiadam innych, gdzie się wybierasz i tak dalej, i tak dalej. Można nawet się temu bardziej przyjrzeć, chociaż tutaj ten tekst niewyraźny nie został przetłumaczony, ale ciężko go przeczytać. Zakaz puszczania fajerwerków, bardzo miło. No i mapa. Mapa, no, każdy szczegół uwzględniony. Okej. No dobra. Ale myślę, że mapy będziemy mieli wystarczająco dużo w tej grze, więc idziemy szlakiem. Nieoznaczony, ale wydeptany, więc mam nadzieję, że bezpieczny. Czwartkowy wieczór. Julia spóźnia się 4 godziny. Nie zadzwoniła. Martwisz się i denerwujesz coraz bardziej z każdą kolejną minutą. Wraca po tym, jak położyłeś się do łóżka. Nie jest kompletnie pijana, ale z pewnością dobrze się bawiła. Kłócicie się, kiedy wychodzi pod kołdrę. Wściekasz się, ignorujesz ją. Co gorsze. Tak to pytanie do dziewczyn. Może wściekasz się. Nie lubię, jak ktoś jest zły na mnie, a jednak ignoruje mnie w jakiś sposób. Nazywasz ją bezmyślną kretynką. Ona każe ci się odwalić i przestać być beksą. Mówi, że jest samolubna. Wie, że naprawdę tak myślisz, co rani jej uczucia. A może trzeba było jednak zignorować? Julia wciąż lubi rysować. Rysuje rośliny ze swoich badań i miejsca, które odwiedziliście. Rysuje ciebie. Pozujesz i prężysz się jak He-Man, albo wyginasz się jak modelka Victoria's Secret. No, modelka. Niech będzie. Idealnie.
No to hop. Trochę późno się robi. Daleko jeszcze, tak? Do celu. Chociaż może być daleko. Przy takich widokach to chętnie tutaj trochę pospaceruję. No, chociaż naszej wieży jeszcze nie widać, no bo właśnie te tytułowe Firewatch. Tak więc będziemy... O, coś tutaj jest napomniane. Wieża na rozdrożach. No to 13 km jeszcze przed nami. Tak, to jak tam dojdę, to chyba do pracy się nie będę specjalnie nadawał. Ani do niczego innego. Szczególnie, że raczej przed nocą tam nie trafimy. Latem uwielbiacie wychodzić z masą na nocne spacery. W mieście odbywa się festiwal. Przyjeżdżają ludzie z najróżniejszych stron. Jeden z nich napada na was z nożem. Masa ucieka. No tak. Maskórka, pies, wrzeszczy Julia. Jest przerażona i ma problemy z wymową, kiedy stres bierze nad nią górę. Stajesz twarzą w twarz z bandytą. Odstraszasz go lub rozkwaszasz mu twarz. A co? Twardo. Masz pociętą rękę, ale sprawisz gościa na miazgę. Czujesz się słabo. Rozpłakujesz się, zanim policja przyjeżdża na miejsce. Julia prosi, byście od tego dnia chodzili inną drogą. Zgadzasz się, ty też chcesz zmienić okolicę. Od tego dnia spacerujecie wzdłuż rzeki. Plany posiadania dzieci zostają przesłonięte pracą. No niestety, brutalna rzeczywistość. Julia dostaje ofertę pracy w Yale. Uniwersytet znajduje się w stanie Connecticut, 3,5 tysiąca kilometrów stąd. To świetna propozycja. Objęcie kierownictwa katedry wydziału. Chcę się przeprowadzić. Ty nie chcesz o tym słyszeć. Przekonaj ją do odrzucenia oferty lub zgódź się, jeśli będzie dojeżdżać do pracy. No 3,5 tysiąca to raczej dolatywać by się przydało. A, trzeba wybrać jakąś opcję. No dobra, dojeżdżanie. Niech się realizuje kobitka. Prosisz ją, aby dojeżdżała do pracy. Nie chcesz przenosić się do Connecticut. Mówisz, że będzie jej ciężko, ale zrobi to dla ciebie, skoro przeprowadzka nie wchodzi w grę. Mówisz jej, aby nie odpuszczała tej szansy, jeśli tego właśnie pragnie. Zgadza się, przylatuje do Boulder 3 razy na semestr. Dobre i to. Julia zostaje odesłana z Yale na płatny urlop po kolejnych z epizodów. Wyżyła się na koledze za pożyczanie książek potrzebnych do jej badań. Nie pamiętała, że sama ochoczo mu je pożyczyła 2 dni wcześniej. Znaleziono ją zapłakaną na schodach. Mówisz, że powinniście z kimś o tym porozmawiać, lub robicie makaron i pijecie wino, próbując o tym zapomnieć. Myślę, że opcja numer 2 jest chyba ciekawsza. To działa. Oglądacie Dallas w telewizji i zasypiacie razem na kanapie. Okej, całe szczęście, że tłumacze nie przerzucili tego, że oglądacie M jak miłość i zasypiacie razem. No dobra, podnieś to. I co tu mamy?
Uuu, fu, kurczę. Nie myślałem, że z tej perspektywy tak wygląda męski brzuch. Masa się starzeje, tak, no gruby brzuch. Trzeba dbać o siebie, kolego Henry. Sierść na jego grzbiecie posiwiała, a nocami bywa ospały. Zabieracie go z Julią do baru na spotkanie z przyjaciółmi. Zdaje się, że życie toczy się bez zmian. Julia wraca na uniwersytet. Choroba Julii się pogarsza, gubi myśli w trakcie zajęć. Jej badania są w rozsypce. Jedzie samochodem do najbliższego miasta bez wyraźnego powodu i musi być sprowadzona do domu przez policję. Jest załamana. Zostaje odesłana do domu na stałe zwolnienie lekarskie. Czasem masz do czynienia z Julią, która nazywa cię durniem, a wasze nienarodzone dzieci matołami. Czasem jest całkiem obca. Wciąga cię do łóżka na małe igraszki. Po 5 minutach zaczyna panikować, że jej ojciec stoi w drzwiach. Informujesz jej rodzinę, są zdruzgotani i coraz częściej opuszczają swój dom w Australii, aby ją odwiedzić. Przez jakiś czas wizyty przyjaciół dodają wam otuchy, jej stan się pogarsza. Całe dnie spędzasz, chodząc po domu krok w krok za Julią. Odliczasz sekundy pomiędzy dwiema cotygodniowymi wizytami pielęgniarza Daniela. Sugeruje on przeniesienie Julii gdzieś indziej, do ośrodka z całodobową opieką, do domu. Ta myśl nie daje ci spokoju przez kilka miesięcy. Decydujesz się na przeniesienie jej do domu opieki lub decydujesz się zająć nią samodzielnie. Zdecydowanie samodzielnie. Choć jak to wpłynie na naszego bohatera? Ciężko powiedzieć. A co jest za nami? Za nami szlak. Dość ciekawe, tak? Możemy nim iść, ale to pewnie ślepa uliczka, albo ślepy szlak może bardziej by tu pasowało. Ale za to robi się naprawdę wyjątkowo ładnie i wyjątkowo malowniczo w tej okolicy. To coś się dymi, czy to woda tylko? Już teraz za dużo tu nie zobaczymy, ale o, jest. Ciężko powiedzieć, co to. Jeleń. I mgła. Jeleń to tak kolejne skojarzenia z Life is Strange. No dobrze, to podążajmy za nim. Tak to przynajmniej tam działało. Jest ci bardzo trudno. Najgorzej jest, gdy się na nią wściekasz, bo na przykład próbuje ugotować coś sama. Jesteś zależna od niej, a ona od ciebie. Gdy idzie spać, ty czuwasz jeszcze parę godzin, pijąc na tarasie, oglądając baseball latem albo koszykówkę uniwersytecką zimą. Wtedy też pijesz. Zaczynasz wychodzić na miasto po tym, jak zasypia. Za pierwszym razem martwisz się o to, że wstanie i zacznie się gdzieś włóczyć pod twoją nieobecność. Ustawiasz krzesło przed drzwiami sypialni, ufasz, że śpi kamiennym snem. No może to krzesło jednak mimo wszystko.
Chadzasz do baru na nudnym końcu Pearl Street. Jest tam przyjemnie. Z czasem zwierzasz się Shayli, barmance, ze wszystkich problemów. Przynosi ci to ulgę. Do domu wracasz po pierwszej kilka razy w tygodniu. Wyczekujesz tych wieczorów z niecierpliwością. Pewnej nocy zatrzymuje cię kontrola trzeźwości. Wydmuchujesz tyle, że fundujesz sobie noc w więzieniu. Rozważasz ukrycie prawdy, ale przyznajesz się swojej szwagierce, Susan. Rodzice Julii przylatują pierwszym samolotem z Australii. Nie mogą uwierzyć, w jakim stanie jest wasz dom. Mówią, że zabierają Julię do siebie. Nie sprzeciwiasz się. Obiecujesz, że wkrótce ją odwiedzisz. Mijają tygodnie. Nadchodzi lato, a w gazecie znajdujesz ofertę pracy. Przyjmujesz ją i wyruszasz w tą niezwykłą podróż. No to ładnie. Wejdź do wieży. Nasze nowe miejsce pracy, jak rozumiem. No dość ciekawa szykuje się ta przygoda. No i jeżeli kogoś przeraziła ta wstępna lektura, to tylko tak będzie w pierwszym odcinku. Później zdecydowanie więcej dialogów, za które się wezmą nasi bohaterowie, też napotkane osoby. No i może od czasu do czasu trochę czytania. Otwórz drzwi i włącz zasilanie. No dobra, jest jasno. Mamy tutaj...
Hello, Two Forks Tower.
A hello, hello, to zaraz pogadamy, tylko jeszcze może zobaczymy, co tutaj mamy. Drzwi otwórz, tak? Ach, to powietrze.
Two Forks Tower, this is Thoroughfare Tower. Come in.
No dobra. Skoro tak chcą, to pogadajmy. Podnieś.
I know you're there. Your lights are on.
No to się zdradziliśmy. LT, aby zacząć nadawać. Okej, halo, halo.
Hello? Whoever this is?
It's Henry, right?
Yeah.
I'm Delilah.
Yeah, that's what the guy said on the phone.
So, what's wrong with you?
Excuse me?
People take this job to get away from something. So, what's wrong?
What's wrong with you?
That's a great idea. Go ahead.
Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now.
You take a stab at what's wrong with me.
Fine, then can I sleep forever?
Sure, buddy. Okay, now go ahead.
Okej, odpowiedz. Co z nią nie tak? Zabiłeś trzech byłych mężów, zbuntowałeś się przeciw mamusi. Rodzina cię nie znosi. Może tych mężów.
Okay, you've killed 3 husbands. You're a black widow and you're just out here until the heat dies down and then you'll kill again.
Ooh, very good. Bravo, Henry.
Okay, I sleep now?
Not quite. Now you.
Okay, good night. Bye.
Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods.
Good night.
Welcome to the job.
Welcome, welcome, choć w gruncie rzeczy dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle, trzymajcie się, hej. No i do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku, zdecydowanie dłuższym. Ten wyszedł stosunkowo krótki, ale to z tej racji, że chciałbym tę historię dość fajnie podzielić na takie zamknięte epizody. Raz jeszcze trzymajcie się, hej i do zobaczenia już wkrótce.